Witamy serdecznie na Festool Live. Dzisiaj temat bardzo ciekawy, myślę, szablon MFS, wielofunkcyjny szablon MFS do wszelkiego rodzaju spłyceń, zafrezowań ozdobnych, do robienia wpustów. Omówię w dwóch odcinkach ten szablon. Dzisiaj skupimy się na podstawowych funkcjach, na budowie, jak go ustawiać, jak przeliczać pewne parametry. A jak zwykle do wygrania mamy, do rozdania mamy trzy nagrody. Do wygrania będą trzy nagrody. W trakcie live'a zadam pytanie dotyczące właśnie szablonu wielofunkcyjnego MFS. No i trzy pierwsze osoby, które trafnie odpowiedzą na pytanie, zostaną nagrodzone lunchboxem i zestawem sztućców. A my startujemy, jeżeli chodzi o MFS, szablon wielofunkcyjny MFS, jak powiedziałem, do zdobienia, do wybrań, do spłyceń, również do frezowania okręgów i kół. Mamy do dyspozycji w programie Festoola dwa szablony kompletne, tak zwane startowe. Jeden nazywa się szablon MFS 700. Możemy taki szablon właśnie zakupić, który będzie miał w zestawie wszystkie elementy niezbędne do wielu zadań właśnie. No i dodatkowo drugi szablon MFS 400. Różnica między tymi szablonami będzie polegała tylko na kompletacji ramion, na innej kompletacji ramion. W jednym mamy dwa ramiona MFS 700 i dwa ramiona MFS 400, w drugim mamy dwa ramiona MFS 400 i dwa ramiona MFS 200. Dodatkowo każdy klient może dokupić po dwa profile różnego wymiaru i tu mamy 200, 400, 700, 1000, a nawet 2 metry, 2000 mm. I wtedy może składać takie szablony według swoich potrzeb. Dodatkowa korzyść jest taka, że można profile ze sobą łączyć. Mamy do tego przy zakupie profili już są w zestawie łączniki, czyli można takie łączniki wówczas wykorzystać do połączenia ze sobą dwóch szablonów. Ja tu pokażę na przykładzie MFS 700. Mam już wkręcone trzy łączniki i po złączeniu mamy w tej chwili już 1400 mm w jednym, można powiedzieć, ciągu, w jednej linii. <clears throat> Druga opcja to jest taka, że możemy łączniki do szyn wykorzystać również do łączenia szablonu, czyli z jednej strony jeden profil i z drugiej strony drugi profil i wówczas też będzie można łatwo i szybko takie elementy ze sobą łączyć. Do jakichś nietypowych, skrajnych zadań można dokupić, można łączyć, także jest wszelkiego rodzaju, można powiedzieć, uniwersalność. W dzisiejszym odcinku powiem właśnie, jak przestawiać, jak ustawiać wymiary. W drugim będzie troszeczkę więcej już praktycznych zastosowań. Pokażę do jakichś takich nietypowych zadań, czyli jak na przykład wykonywać takie fronty pochwytowe, czy jak wykonywać również ze wstawkami wykonanymi za pomocą szablonu MFS dodatkowe elementy, czy jak spłycać na przykład tego typu materiał, jak ozdabiać elementy, na przykład tutaj deska do warzyw z rowkiem ociekowym, czy jak wykonywać ozdobne frezowania na frontach. To będzie temat na kolejne. Również jak wykonywać koła bez nawiercania otworów. Dzisiaj pokażę te podstawowe funkcje. Zacznę od ustawień szablonu, jak jest zbudowany, czyli to wchodzi w zakres. Ja zacznę od wykonania frezowania na uchwyt wpuszczany. Mój szablon MFS 400 ma dwa ramiona, jak powiedziałem, 400, 2 200. Dodatkowo mam tutaj zamontowane już kątowniki. Kątowniki będą nam służyły do powtarzalnych frezowań, jak powiedziałem, czyli naszym zadaniem będzie w pierwszym egzemplarzu wytrasować sobie nasz element, w którym miejscu ma być dokładnie osadzony, a później kątowniki dosuwamy i dokręcamy już na gotowo. Zaczniemy od obliczenia naszego elementu, czyli tutaj muszę zmierzyć to, co ja chcę tutaj wstawić do środka, czyli uchwyt wpuszczany. Zaczniemy od zmierzenia sobie dwóch wymiarów. Tutaj mamy 104 mm i tu mamy 20, 38 mm, czyli w tym wypadku w zależności jaki mamy frez, jaki mamy pierścień zastosowany, te ustawienia będą się zmieniać. Ja pokażę na przykładzie tego, co ja będę używał, czyli w naszym przypadku ja dzisiaj będę pracował pierścieniem o średnicy 30 mm, czyli tu sobie zaznaczymy, że to jest pierścień 30 mm i do tego będę używał frez o średnicy 14 mm.
Czyli tu mamy 14 mm. No i teraz różnica między tymi pierścieniami, czyli phi pierścienia minus phi freza, to się równa 16 mm. Tyle musimy doliczać do każdego wymiaru, który chcę wpuścić w materiał przy szablonie MFS. No a jakbyśmy chcieli się zorientować, jaka jest odległość między frezem a pierścieniem, <clears throat> czyli to jeszcze musimy ten nasz wynik podzielić na dwa, czyli z jednej strony, czyli phi pierścienia minus phi freza i podzielone na 2, w naszym przypadku to jest 8 mm. Czyli tu możemy sobie napisać, że to jest 8 mm. Taka jest odległość na jednej stronie między frezem a pierścieniem. Czyli to jest taka żelazna zasada, czyli w zależności jaki mamy pierścień, w naszym przypadku jest 30, frez 14. Jak powiedziałem, te ustawienia będą się zmieniały, będzie wszystko zależało od parametrów tych elementów, o których mówimy. Cztery zsynchronizowane ramiona przestawiamy w ten sposób, jeżeli chcemy uzyskać odpowiedni wynik frezowania, na zasadzie poluzowania po przekątnej dwóch śrub i przestawiamy sobie, nasz uchwyt jest stosunkowo nieduży, ale gdyby były większe, to na tej samej zasadzie. No i teraz do wyniku, który mamy na długość, czyli jak powiedziałem, to dokładnie jest 104, czyli możemy spokojnie ustawić sobie 120 według naszych obliczeń, czyli ustawiamy długość i tak samo ustawiamy sobie szerokość, czyli mierzymy, jaka jest szerokość. Jak powiedziałem, 30, w naszym przypadku 38 mm, plus 16 to jest 54 mm. Czyli tutaj <clears throat> luzujemy dwie śruby i przestawiamy sobie tak, żeby ustawić 54 mm. Czyli to jest nasz wynik pod konkretne nasze frezowanie. Oczywiście <clears throat> pierwsze ustawienie szablonu, jak powiedziałem, trasujemy, żeby mieć gwarancję dobrego położenia. Jeżeli mam na przykład do wykonania kilkanaście szuflad, to wtedy pierwsze tylko trasowanie muszę wykonać, a pozostałe już będą frezowane, że tak powiem, z automatu. Czyli najpierw <clears throat> blokujemy ściskami nasz szablon, a teraz dosuwam nasze zderzaki i blokuję śruby przy oparciu na materiale, tak żeby one zapamiętały to położenie. To samo z jednej, jak i z drugiej strony.
I wtedy nasze zderzaki już, można powiedzieć, są zablokowane w tej pozycji. Do naszego frezowania ja będę używał frezarki 2200, ale co ciekawe, możemy użyć każdą z frezarek Festoola. Do każdej frezarki możemy montować różne pierścienie. Ja będę używał pierścienia FI30 do tego zadania, ale później przy innym zadaniu będę też potrzebował pierścień FI40. Także wszystko zależy właśnie jakie frezy, jakie pierścienie. Będziemy te ustawienia mogli sobie łatwo zmieniać. No i jeszcze zostało nam jedno zadanie do wykonania, a mianowicie obliczenie głębokości. Czyli musimy jeszcze zmierzyć, jaka jest głębokość potrzebna, czyli nasz uchwyt zapuszczamy na 14 mm, czyli ustawiamy frezarkę w narożniku, frez opuszczamy na materiał i ustawiamy sobie 14 mm do frezowania. OK. No i zadanie wykonam w dwóch przejściach. Potrzebuję jeszcze włączyć odsysanie, czyli zakładam wąż na frezarkę i zasilanie frezarki. I frezujemy wewnątrz po obwodzie, tak jak zegar chodzi. Okay, pierwsze frezowanie gotowe. Teraz drugi etap już na gotowo. Okay. Możemy naokoło jeszcze sobie tutaj sprawdzić, żeby wszystko było gotowe. Sprawdzamy, jak to nasze wyfrezowanie wyszło. Uchwyt pasuje, jest gotowy. On dodatkowo jeszcze będzie przykręcany od lewej strony, także nawet z lekkim luzem nie ma problemu. On będzie później kontrowany. To jest jedno zadanie. Drugie, które będę chciał wykonać, to będzie polegało na tym, żeby osadzić szybkę w witrynie, czyli będę chciał wykonać małą witrynę. Może tutaj od razu pokażę, te nasze <clears throat> kątowniki, jak je zdemontować. Tak samo montujemy, jak i demontujemy, czyli luzujemy. One są wprowadzone w pierwszy rowek, mają tutaj spory luz, także mogę je spokojnie sobie przestawiać. No i też montaż jest o tyle ważny, że najpierw wprowadzamy kulkę, jeżeli chodzi o ten prowadnik rowkowy, a dopiero później całą resztę prowadnika. Z kolei w drugim profilu jest wprowadzone to w dwa skrajne wpusty. Tak wygląda montaż kątowników. To, co ja tutaj wykonałem, podobnie wykonujemy na przykład z kratką wentylacyjną, tyle że frezujemy przelotowo, czyli tutaj mamy wyfrezowany właśnie na podobnej zasadzie większy wymiar i kratka wentylacyjna wtedy jest osadzana, żeby ten efekt właśnie taki uzyskać. Tyle, że frezujemy, jak powiedziałem, przelotowo. Teraz wykonam frezowanie najpierw pod oparcie naszej szybki na ramce, na frędze, czyli będę musiał wykonać dwa frezowania i do tego zadania będę potrzebował pierścień zarówno FI30, jak i FI40. No i też zrobimy sobie ustawienia, tak jak to zrobiłem poprzednio, czyli muszę znać wymiary, czyli jeżeli mamy wymiar 288, no to musimy ustawić 304. Tak to jest już tutaj zrobione, czyli zasada jest taka sama, czyli doliczamy 16 mm, teraz tu 141, czyli ustawiamy na 148. Tu już też jest ustawione, czyli doliczamy zarówno na długości, jak i na szerokości, jak powiedziałem, 16 mm. No i teraz możemy sobie szablon zamocować. Mocujemy w tych profilach, w których akurat mamy dostęp. Wystarczą dwa ściski w zupełności, czyli jeden tu, drugi w tym miejscu. I pierwsze frezowanie wykonamy przy pierścieniu FI30. Jeszcze jedna rzecz, do tego zadania przyda nam się podparcie kątowe, czyli potrzebuję czarny element, który ma wygrawerowane cztery cyfry, 24, 27, 30 i 40 i takie nacięcia. Te nacięcia pozwolą nam tutaj na przykładzie frezarki 1400 pokażę, jak to wygląda, czyli jeżeli mamy pierścień 30, nakładamy pierścień 30 i nasze podparcie w czasie frezowania będzie prowadziło frezarkę cały czas w pionie, czyli nie pozwala się ten element przechylić frezarce, żeby była jakaś niedokładność. My to będziemy wykonywali frezarką 2200, <clears throat> ale zasada jest ta sama, czyli mocujemy pierścień FI30 No i znowu muszę do tego zadania ustawić głębokość, czyli teraz frez do materiału i nie najpierw 4 mm. Tu możemy na dwa sposoby. Możemy na skalę, ale na skalę może być mniej precyzyjne, czyli możemy sobie frezarkę zablokować i wykonać precyzerem 4 pełne obroty, czyli 1, 2, 3 i o, jeszcze raz, bo troszeczkę tutaj zabrakło precyzera, czyli musimy mieć troszeczkę gwarancji, że się pełne 4 obroty wykona, czyli jeszcze raz <clears throat> i raz, 2, 3 i 4. 4 pełne obroty, 4 mm i możemy wykonać pierwsze frezowanie. Również frezujemy tak, jak pracują wskazówki zegara, czyli od lewej do prawej. I tu podparcie mi gwarantuje, że frezarka w czasie pracy się nie przechyla. Ok, mamy pierwszy etap frezowania wykonany. Teraz będę musiał zmienić w naszym przypadku pierścień na większy FI 40, żeby wykonać frezowanie przelotowo. Czyli tu znowu pierścień jest wstępnie już przyciągnięty przez magnesy, ale ja jeszcze dodatkowo muszę oczywiście stopą to zablokować i założyć teraz wycięcie 40 na nasz pierścień kopiujący. No i podjeżdżamy znowu do narożnika i ustawiamy tym razem głębokość 18 mm, tak żeby przefrezować naszą sklejkę, ale robimy to też w dwóch krokach, czyli pierwsze frezowanie wstępne i drugie już na gotowo. Ok, myślę, że już mamy tutaj wyfrezowane, tak, możemy sobie ten środek odłożyć, a my w tym czasie lekko oczyścimy.
I możemy teraz sprawdzić, czy nasza ramka jest odpowiednia do zamontowania szybki. Oczywiście ja tu robię przykład małego frezowania, małej ramki i małej szybki. Oczywiście te wielkości będą przeróżne, ale zasada jest wszędzie taka sama, czyli długość ramion dobieramy, doliczamy tą różnicę między frezem i pierścieniem i postępujemy analogicznie w każdym przypadku. No i tu patrzymy, jest ok, nasza szybka mieści się do wpustu, jest tutaj zlicowane na 0, czyli witrynka, można powiedzieć, gotowa. Kolejne zadanie, które chcę wykonać, to będzie wyfrezowanie koła, czyli co jest ciekawe, nasz szablon pozwala frezować nie tylko wpusty właśnie, czy przelotowe, czy nieprzelotowe, czy wybrania, <clears throat> ale również staje się cyrklem i do tego zadania właśnie wykorzystam szablon czy ramię 400 mm. I tu pojawia się zadanie konkursowe. Proszę podać, jaką maksymalną średnicę możemy wyfrezować za pomocą szablonu MFS 400, stosując frez 10 mm. Przy średnicy pierścień musimy zawsze stosować 30 mm. Tak wygląda nasz element do frezowania okręgów, że ma średnicę fi 30, a frez, który zamontujemy, 10 mm. Przy szablonie MFS 400 dla ułatwienia powiem, że ramiona są 80 mm szerokości. No a my przykładowe koło sobie wykonamy, czyli ja tu poluzuję na razie <clears throat> ramiona po przekątnej, tak żeby wprowadzić element do frezowania okręgów. Oczywiście musimy dbać, żeby te wszystkie wpusty były czyste. No i zaczynamy od sprawdzenia elementu, na którym jest skala. Czyli tutaj skala musi być oczywiście na prawej stronie i ramiona na początku zsuwam do siebie, żeby zablokować na szerokość tego jarzma, tego elementu, który będzie właśnie <clears throat> utrzymywał frezarkę w tym szablonie. Jedną czynność mamy zrobioną. No i teraz przy tym ustawieniu powiedzmy to jedno słówko wyjaśnienia, jak obliczać frezowanie kół czy okręgów. Czyli jeżeli frezujemy koła, To w czasie naszego frezowania, to jest frez, w czasie naszego frezowania frez wykonuje ślad R1 i R2, czyli to jest zewnętrzna, czy to jest wewnętrzna część, to jest zewnętrzna. Jeszcze jest oś naszego frezowania. Czyli mamy tutaj, można powiedzieć, dwa ślady, a wynik, który jest podawany na tym naszym elemencie do frezowania kół, podaje środek freza. Czyli do osi freza w tej chwili mam ustawione 120 mm. 120 mm. Czyli jeżeli bym frezował frezem 14, bo tak będziemy wykonywali, ja sobie zablokuję na tym 120, to wewnętrzny promień, czyli to koło, które uzyskamy, będzie pomniejszone o 7 mm, minus 7. A z kolei zewnętrzne, czyli ten okrąg, który uzyskamy po frezowaniu, ma średnicę 127. Czyli do osi freza 120, a te dwa pozostałe wymiary powiększone lub pomniejszone o 7 mm. Do frezowania kół potrzebujemy dodatkowo zamontować oś obrotu. Oś obrotu montujemy tutaj od naszego zamocowania elementu pierwsze pole i ona automatycznie się ustawia dokładnie po środku, żeby stanowić oś obrotu. Jest zablokowane. No i teraz to, co nam zostaje, to wykonać nawiercenie. Nawiercenie wykonujemy pod średnicę tej tulei, która tutaj jest osadzona ślizgowo na śrubie i ona ma wymiar 8 mm, czyli potrzebujemy wkrętarkę z zamontowanym wiertłem FI8 i możemy sobie w tym miejscu tutaj wykonać nawiercenie. Głębokość nawiercenia musi być 15 mm, taka jest długość, taka jest wysokość naszej osi obrotu. Możemy sprawdzić, czy to już jest odpowiednia, jest ok. Tak przygotowane elementy możemy już wykorzystać do frezowania koła, przy czym, jak powiedziałem, pierścień znowu będziemy musieli założyć FI30, bo tak to jest przygotowane właśnie, że tylko będzie dokładność przy pierścieniu FI30. No i sprawdzamy, czy będę mógł wyfrezować przy tych ustawieniach. Jest ok, czyli tutaj widzę, że się zmieszczę z tym kołem. W następnym odcinku pokażę, jak frezować elementy, żeby zaokrąglać je i uzyskiwać również elementy bez nawiercania. To, co ja tutaj zrobiłem z nawierceniem, to w kolejnym będzie właśnie odcinku pokazane, jak frezować bez nawiercania. Pierścień FI30 mocujemy tradycyjnie Do frezarki i tak przygotowany szablon. Jeszcze tutaj się upewnię tylko, czy oś obrotu została przeze mnie zakontrowana. Jest ok. Nie oś obrotu, tylko jarzmo. <clears throat> I możemy wstawić frezarkę. No i wykonać tutaj zafrezowanie koła. Wykorzystam do tego prowadzenie szablonu. Jeszcze tylko słuchawki, nauszniki. OK. I ustawmy sobie głębokość 5 mm. OK. W takich zadaniach ramię przydatne, żeby trzymać wąż w czasie frezowania. OK. I myślę, że tutaj widać, jak to wychodzi, czyli nasze zadanie wykonane, jak powiedziałem, z nawierceniem, a często jest tak, że nie chcemy tego otworu. Będzie taka możliwość wykonania i pokażę, jak to zrobić na kolejnym Festool Live. OK. A tu już myślę, że w tym dzisiejszym odcinku to tyle, jeżeli chodzi o zastosowania wielofunkcyjnego szablonu MFS czy szablonów, bo pracowaliśmy zarówno MFS 400, jak i MFS 700, ale również możliwość, jak powiedziałem, przedłużania, dołączenia dodatkowych elementów, żeby uzyskać odpowiednie wymiary. Serdecznie dziękujemy za dzisiaj, życzymy wygranych i do zobaczenia na kolejnym Festool Live. Dzięki, do zobaczenia.